Cześć, cześć, siemano, ja jestem Adi, a dzisiaj oczywiście zagramy sobie w FS19 od starego do nowego. I tak, się witam w nietypowym momencie, czy coś takiego. Nie wiem, jak sobie tam powiecie. A czemu? Dlatego już, ponieważ zacząłem sobie kosić pole z pszenicą. Dziesiątkę po prostu. I no. Po prostu tak, żeby nie było długiego odcinka, nie wiem, 30-40 minut. Poczekajcie, zobaczę sobie, od której nagrywam, 11:11 oczywiście. I tak. Czas na 15. Ogólnie skosiłem nie wiem, 3 zbiorniki. Nie, dopiero 2 zbiorniki mam. Tak, 2 zbiorniki. I no, to od starego do nowego. Odcinek chyba 13, 14, nie pamiętam, bo trochę miałem przerwy, dlatego, bo były egzaminy trzeciogimnazjalisty i mnie ogólnie w domu nie było. Dlatego odcinki się nie pojawiały. Proste, proste. No. I tu jakoś muszę sobie zajechać. A, przejechałem. Normalnie dobry kombajnista ze mnie. I tak. Pszenica dziewiąta. No zaraz będzie 10 rano. Czas na 15, żeby było jakoś tam fajnie. No i no. To jest ostatnie pole do skoszenia. I wiadomo, że mój bizonek nie ma sieczkarni, więc robię na słomę. A co zrobię z tą słomą, to zaraz wam powiem, bo wymyśliłem dobry plan. Kupię sobie już tą, jak ona tam się nazywa, przyczepę samozbierającą i będę zbierał tą słomę i ją będę sprzedawał, żeby zarobić pieniądze. Tylko że nie wiem, za ile jest samozbierająca. A mam fajną taką jedną pobrałem z modu. Zobaczę się. No i oczywiście piszą do mnie w trakcie odcinka. A to się dziwić. Jest dzisiaj, poczekajcie, niedziela, 14 kwietnia. Ten odcinek wyjdzie na poniedziałek albo dzisiaj jeszcze wieczorem. Zobaczę. Zobaczę się, jak to będzie. Ale myślę, że dziś wieczorem albo jutro już będziecie go mieli. I co? W ostatnim odcinku sprzedaliśmy nawet rzepak i Raczej skosiliśmy rzepak i go sprzedaliśmy. Dlatego mamy 18 087 873. Ogólnie dopiero wstałem, więc no. I no. No co, ubrałem normalnie GoPro na głowę i pizda ogień bizonem. Tu Zetor stoi z dwiema przyczepami. Ciapek czeka na swoją kolej, bo możliwe, że na następny odcinek już kupię tą samozbierającą. Albo nówkę sztukę to nie wiem, może wypożyczę, a jak ten to kupię sobie jakąś używaną od kogoś, więc możliwe, że będzie ciekawie. Bo potrzebuję ją na praktycznie na następny odcinek. Ale no cóż, zobaczymy. Ogólnie pszenica bardzo ładnie sypie. Jak możecie zauważyć, 3 tony już mam. Także no, może być trochę ciekawie na tym odcinku. I co mam powiedzieć dalej? No. Jeżeli jesteś nowy, albo odcinek ci się już podoba, to oczywiście zostaw tą łapkę w górę i komentarz. A jak jesteś nowy, to suba i dzwoneczek. Jeżeli ci się takie podobają odcinki z LS-a. No i co tu dalej mówić? No nie wiem, bo serio, zrobiłem sobie tą przerwę tygodniową, to dwutygodniową, nie wiem, tygodniową praktycznie. Już mam 100%, jej! Wyjadę tu tak, żeby mógł sobie Zetorem wjechać. Nie chciałem wejść w sklep, chciałem kliknąć O. I dobra, lecimy po Zetora. I jak w tamtym odcinku będę robił takie, wiecie, krótkie cięcia. Dlaczego? Bo nie wiem, jak tam mój laptop będzie się zachowywał po długiej przerwie niegrania. Sobie otworzę drzwi. Sobie podjadę. I no. I będę mieć całą przyczepę. Także będzie fajnie. Nie wiem, ile uzbieram tego w silosie. Ale dosyć powinno być tego wszystkiego.
I myślę, że na odcinku skoszę całe pole. To będzie moje wyzwanie. Ogólnie sobie zobaczę ten koszt pszenicy. Dosyć jest tutaj. Nie patrzcie tutaj na to, jak to się nazywa, na to, co jest w silosie, dlatego, bo jeszcze są inne farmy. Na przykład tu są świnie, kury i tu owce i dlatego tak jest. Już mamy 9 ton. Sobie pojadę je wysypać. W sumie. Pojedziemy drogami polnymi i w końcu ruch uliczny udało mi się naprawić. Musiałem od nowa całego save'a robić. Zresetować go i od nowa zrobić. Oj, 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 nie wiem, czy się zmieszczę. Tak, wiedziałem, że tak będzie. Już pierwszy fail. Po niegraniu długo w LS-a. Dobra, będę musiał jakoś po tej małej jakby łące, czy co to jest, sobie taką nawrotę zrobić. I wjechać tak o. No i bardzo pięknie. No i co? Pług czeka, żeby poorać sobie nim. Tu sobie wjedziemy na, jak to się nazywa, na elewatory moje. <laughs> Zbożowe. I co? A. Każda w inną stronę, także pozdro. I już mamy pierwsze 9 ton. Więc już jest dobrze. Już biedę nie będę klepał. I nie wiem, jak to będzie z tym, jak to się nazywa. A, mogłem tędy wjechać. Ze słomą, jak ją sprzedam. Może już kurnik kupię. Choć nie pamiętam, ile on kosztował. Zwierzęta. No, 20 tysięcy taki kurnik, no. Jeszcze trochę mi brakuje, ale na pewno jak sprzedam tę pszenicę i jak to się nazywa, tą słomę, to już coś tam będzie. Sobie zostawię tu Zetora. Bo chyba już w jednym tym wezmę ten. A nie, został jeszcze mi w bizonie ten. Trochę tego.
Oj, mówię, dawno nie grałem i nie umiem wyczuć, jak jeszcze się tu jeździ, jak się jeździło w ogóle w lesie. Także no. Odcinek, nie wiem, może będzie mieć 15 minut. Ja sobie szybko save'nę. Dobra. Save'nąłem sobie wszystko. Grę i odcinek. I co? Rura automatycznie się składa i tak dalej, nie trzeba wychodzić. Mógł sobie ją złożyć i nie wiem, jak tam słychać grę, ale no możliwe, że będzie dobrze. I jak tam słychać mnie, bo to też jest ważne, ale najwyżej jak głos mi utnie czy coś takiego, to no co, wezmę sobie, zrobię jakiegoś tam timelapsa. Przyspieszę sobie czas. Ups. I tak 500 kilo z praktycznie jednego przejazdu mam. Więc trochę będzie tego. Mam nadzieję, bo chcę kupić serio ten kurnik. I trochę sobie pszenicy zostawię na ten kurnik. Dla kur po prostu. Żeby miały co jeść. I muszę sobie kupić coś do jakąś łyżkę czy coś na tył albo do przodu. Znaczy na tył, bo nie mam tuda z przodu. Żeby sobie podgarniać ich jedzenie czy coś takiego. Ale to będzie się kombinowało, jak się już będę mieć kury. I serio będą syfić. Ogólnie to już trzeci odcinek na tej mapie, jestem, jak to powiedzieć, podjarany, że gram na tej mapie, bo jest serio piękna i bez lagów, bez niczego. Żyć, nie umierać, ludziska. I te krzaki jakoś będę musiał wyciąć, czy tam zaorać. To się zobaczy w przyszłości. I ogólnie roboty na jesieni będzie w luj. Czy tam sobie zostawię to? Znaczy pożniwnych, bo jak to wam pokazać? Tutaj wymagania wapna. No właśnie, dwa pola wymagania wapna. Zrobię z jednego pola, jak rozrzucam wapna, a z drugiego to się zobaczy, jak to będzie. Bo nie wiedziałem, że te pole będzie wymagać tak szybko wapna, ale no. Już ten, a jakieś pole wymaga zaorania? Nie, na szczęście. To jest plus. Serio. To mi się podoba. I jedziemy na drugi kawał, tylko sobie jeszcze wezmę to. To mi zostało tu przy słupie.
Ogólnie aktywność filmów będzie dosyć częsta, wielka. Nie wiem, jak to powiedzieć. Będę się starał wrzucać odcinki szybko. Raczej nie szybko, tylko częściej. I na razie tylko mam od 0 do od starego do nowego. Haha. Będę sobie nagrywał. Jeszcze tam mam przecież Jelonkiem przez świat, ale to później się zobaczy, co i jak robić. Żeby było. Będzie na pewno jakiś fajny odcinek. I no. Nie? Co tu więcej mówić? Może zrobię serię z timelapsów. Znaczy wiecie, z takich szybkich gierek, że ja nagrywam, nic nie mówię, tylko puszczam muzykę. Przyspieszenie razy 5, 10. <laughs> I lecimy. I w ogóle to było głupie. No ja tam zrobiłem lekki postój mojego kanału przez te głupie egzaminy. Ale teraz się aktywność zwiększy. Obiecuję to. Chyba walnąłem samochód. No zapomniałem, że ruch uliczny jest wyłączony. No. Po nowym Renault. <laughs> C4? Czy jak to tam się zwało? I chyba z tego kawałka chyba będzie dosyć 18 ton, tak myślę sobie, że będzie. Ale nie wiem, jak to będzie, ziom. Pójdę po Zetora jeszcze. I no. Szkoda, że to nie... Jak to, że to automatycznie nie hamuje. Bo tak to sobie, patrzcie, wygniotłem. O, nawet ten. Chwasty miałem. Zapomniałem o tym. Ale one są suche, to znaczy, że były pryskane. Do tego to ja nie pamiętam. <laughs> Zaczęliśmy od której? 11:11 już mamy ten, no około 10, 14 minut tego odcinka jest. Także dobry czas na żniwa. Bo pamiętam na Lipinkach przecież było no, dosyć ciekawie, bo 30 minut odcinek ze żniw mi zajął z jednego pola. Także no tu może nie wiem, z 20-25 minut to już jest lepszy czas. Bo wiem, że dużo ludzi nie ogląda do końca takich długich odcinków. No chyba, że wiecie, już ktoś lubi takie coś oglądać i albo mu się nudzi takiego małego, nie wiem, youtubera. Nie jestem youtuberem ogólnie, bo nie mam nawet 1000 subów czy coś takiego, ale ogląda go. I to jest dosyć ciekawe. Jestem ciekawy, czy ktoś oglądał mój odcinek do końca. O, jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to napisz hashtag Adi i to tyle. I przypnę ci serduszko i zadaj jakieś pytanie w komentarzu, to odpowiem na to. <laughs> Możliwe, że w następnym odcinku. Kto chce, niech pisze. Zapraszam. <laughs> Ja chętnie poodpowiadam. No i co tu gadać? Fajnie się mi tu gra. Wezmę szybko na właśnie zapisywanie. Zapiszę odcinek. I tak. Bo ogólnie to ja nagrywam frapsem. Wiem. O mój Boże. Ten bizon nie ma hamulców. To jest minus tego bizona. Serio. Dobra, wjechałem tu jakoś. Będę musiał te omijaki jakoś wyciąć. Ale to później. Nie wiem. Nie wiem, jak to zrobić. Ile tu jeszcze? 3 przejazdy? 4 będą. Bo to 4-metrowy w sumie jest header. 4,2 metra. Także dobrze jest na początek taki mieć. Tylko zbiornik taki mały, ale to się kupi jakiegoś ładnego, dużego później, ale Później dopiero jak się trochę z pieniążkami ustatkuję. Już w jedną i w drugą stronę 50... Dobra, 70% będę mieć około, jak widzę, jak mi sypie. Nie, dobra, 65, nie. 70? 65. 66. O nie, 7. Oj, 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 i myszka mi się odwłączyła. Także pozdro. To jest takie trochę dziwne uczucie, bo tamte odcinki nagrywałem 2 tygodnie temu i wrzuciłem je dopiero tydzień temu. I tak wiecie, jak dziwnie teraz się nagrywa na żywca, bez wymyślonego tekstu i tak dalej. Choć i tak nigdy nie wymyślam, ale to kij z tym. <laughs> Ale i tak dobrze mi się gada. Na pewno każdego z was zanudziłem, ale no. No cóż. Nie każdemu się podoba. Ogólnie ładna pogoda. Raczej przez te 3 dni to była brzydka pogoda, bardzo zimno i tak dalej. Ale teraz się zrobiła ładna pogoda i jest ciekawy. Idealna normalnie pogoda na uprawę ziemi pod kukurydzę, gdzie możliwe, że jak mi się uda, to nagram jakiś odcinek. Tylko nie wiem jak. Z uprawy ziemi. W lesie, kurde, jak to się nazywa. Są żniwa w prawdziwym życiu dopiero jest ten. Wiosna, wiosna. I sobie przyjadę, bo nie chcę sobie, no, tak brzydko mieć pola. Ile będę mieć? 8 coś. To sobie dokoszę jeszcze jeden zbiornik, bo na pewno tu będzie jeden zbiornik.
Więc ponad 20 ton będę mieć. Ale piękny ten Zetor ma opony i on w ogóle tak pięknie wygląda. No, już by się chciało zrobić taką miniaturkę. Tylko będę musiał, muszę sobie zrobić mod na pobrać albo zrobić, żeby chudy znikały, bo serio, czasem takie ładne miniaturki by mi wychodziły. Jak patrzę na ujęcia z filmu czy coś takiego, jak sobie biorę do montażu czy coś takiego. Choć tak za bardzo ja nie montuję filmów, tylko dodaję czasem muzykę. Choć muzykę będę musiał dodawać, bo ciekawie się ogląda takie filmy z LS-a. A no cóż, to i we w te sobie pojadę. Teraz sobie pojadę tędy. To już będzie inaczej. Nie, możliwe. Coś mi wyskoczyło. Nie wiem co. Chyba, kurde. A. Jak to mam powiedzieć? Coś mi wyskoczyło. <laughs> Jakiś komunikat o aktualizacji sterowników do karty graficznej. I po tym odcinku będę sobie chyba je aktualizował. Albo jutro. Zobaczę, to dzisiaj jeszcze sobie nagram to do końca. Dosyć ciekawe będzie. Ogólnie fajna tu jest góreczka taka. Skos. Ale kurzy. Sucho. <laughs> Susza niczym w prawdziwym życiu. I ogólnie to ja sobie będę na farmie i raczej tutaj w lesie na farmie. Zrobię sobie farmę z krowami. Będzie ciekawe, nikt tu nie jedzie. A, jedzie, jedzie. Zbigniew. <laughs> Zbychu. No i co jeszcze? Jeden przejazd w tą i we w te. Znaczy 1,5 przejazda. To już jest pół helera. No i będzie koniec odcinka, nie?
Mówię, że nie będzie trwało to 30 minut, a nawet jak i tak dobrze, że zacząłem nagrywać w takim momencie, bo chociaż to trwa 30 minut, a nie 40. Bo większość osób jak widzi, że 40 minut czy coś takiego, to już nie ogląda. Także no. A ja nawet nie poczułem tego, że minęło te pół godziny. Znaczy, na razie 25 minut. Jeszcze 4. No cóż. Serio, nie poczułem tego. To tak szybko mija, że szok. To sobie jeszcze ten jeden, ten zbiornik na syp do końca zrobię i się pożegnam z wami. Do następnego odcinka na pewno. Którym, jak się postaram, to wyjdzie we wtorek. <laughs> I to serio się postaram, żeby wyszedł we wtorek. Bo chcę teraz taką regularność jebnąć sobie, że uhuhu. Będę normalnie youtuberem rolnym. <laughs> Najpierw będę gry nagrywał, a później zobaczycie, co się pojawi. Mogę wam powiedzieć, że w wakacje to będę mieć co nagrywać. Ja sobie zrobię parę filmów z Rea, z prawdziwego życia i co? Już mamy 100% w zbiorniku. Wyłączam bizona. I oto tym kurzem, który się przed chwilą wysypywał spod bizona, się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.